Hej, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z testem produktów Rimmel Lasting Finish, czyli podkładu, pudru oraz korektora. Jeżeli jesteście ciekawe, jak te kosmetyki wypadają w moim teście, zostańcie dalej. Tak jak już wspomniałam we wstępie, dzisiaj będziemy testować produkty z Rimmela z tej serii Lasting Finish 25 godzin. Ja mam trzy produkty i jest to puder, korektor i podkład. Bazy nie kupowałam, ponieważ mam bazę z Rimmela, co prawda nie z tej serii, ale raczej po prostu baza nie jest produktem, który ja używam na co dzień, więc z niej zrezygnowałam. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko dzisiejszy test będzie Wam się podobał i będziecie z niego zadowolone. Więc tak, może pokrótce przedstawimy wszystkie produkty, więc produkt pierwszy, czyli podkład, który udoskonala cerę, naturalnie kryje oraz daje uczucie nawodnionej i nawilżonej skóry. Lekka formuła natychmiast stapia się ze skórą, ujednolicając ją i minimalizując widoczność porów. Odporny na pot, wysokie temperatury, wilgoć i ścieranie aż do 25 godzin. Naturalne krycie, które Cię nie zawiedzie, testowany dermatologicznie. Bardzo w ogóle ciekawy opis, ponieważ tutaj dowiadujemy się, że jest to trwały podkład i taki, który ładnie udoskonala cerę. Zobaczymy, jak to będzie. Potem puder. Ja mam go w kolorze 001 Light Porcelain. I on tutaj jest opisany jako produkt, który można stosować dwojako, czyli na mokro i na sucho. Nie transferuje się, czyli nie ściera się podczas dnia i mamy kontrolowany efekt błyszczenia. I również testowany dermatologicznie. I trzeci produkt, czyli kamuflaż, taki właśnie korektor, który zakrywa ciemne cienie pod oczami, ciemne cienie, niedoskonałości i jakieś przebarwienia. I również ma zapewniać całodniowe krycie. Więc zaczniemy, myślę, od podkładu. Ja dzisiaj mam nałożony krem nawilżający na skórę i zrobiłam już makijaż oczu, brwi i właśnie oczy. Więc zaczynam i nakładam pędzelkiem ten korektor pod oczy. Ja mam go w kolorze w ogóle 020 Ivory. Wiem, że jest jeszcze jaśniejszy, niestety ja już go na promocji w Rossmannie w szafach nie widziałam. I tutaj, co prawda u mnie nie ma zbyt wiele do zakrycia, ale myślę, że trwałość i to, czy wchodzi w załamania, bo to również jest produkt przeznaczony na skórę tutaj właśnie na powieki i pod oczy, więc myślę, że powinien być mimo wszystko fajnie, wiecie, kryjący, ale również taki który nie będzie tej skóry obciążał, ponieważ ta skóra jest niesamowicie delikatna i tak jak już Wam mówiłam w kilku moich poprzednich filmach, tutaj nie nakładamy podkładu, ponieważ podkłady są przeznaczone w ogóle do buzi, często nie są w ogóle testowane w taki sposób, aby zapewniać nam tutaj nawilżenie i delikatność. Bardzo fajnie się go rozprowadza, on jest taki kremowy i dosyć taki, jakby to powiedzieć, nie jest lejący, tylko jest taki gęsty. I teraz tutaj, aby ładnie wszystko ujednolicić, wklepię go opuszkiem. Na razie wygląda naprawdę bardzo ładnie i przede wszystkim fajnie w ogóle zakrywa i tak rozświetla. Mimo że nie jest to najjaśniejszy z kolorów, jakie były do wyboru, to naprawdę na razie jest bardzo w porządku. Tutaj również można trochę dodać na skrzydełka nosa. Ja jeszcze co prawda, kiedy podkład już zostanie nałożony, jeszcze zobaczymy, co wtedy będzie do zakrycia. I przechodzimy teraz do aplikacji właśnie podkładu. Ja do podkładu będę używać mojego pędzelka. Faktycznie jest dosyć rzadki w konsystencji. Zaraz Wam to pokażę. Nie wiem, czy w ogóle nie za dużo. Widzicie? Spływa trochę, nie tak mocno jak na przykład Trumacz, który naprawdę płynął. Zaraz zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Ja już oczywiście go testowałam, więc postanowiłam w końcu go przetestować przed tutaj na kanale, żebyście Wy również mogły zobaczyć, jak on u mnie się sprawdza, jak wytrzymuje po tych kilku lub kilkunastu nawet godzinach noszenia w ciągu dnia. I dzisiaj zrobimy coś innego, bo zakryję jedną połowę twarzy, a drugą zostawię na razie bez podkładu, żebyście miały porównanie. Tutaj oczywiście mam nowego przyjaciela przenośnego, wszędzie ze mną chodzi, więc mamy co pozakrywać. I tutaj już możecie sobie porównać, jak wygląda ta umalowana połowa, a jak wygląda ta nieumalowana. Myślę, że widać tą różnicę, że rzeczywiście cera jest ujednolicona. Ja również widzę, że jest taka fajnie wygładzona, mimo że nie używałam pod spód żadnej bazy wygładzającej. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, ten podkład fajnie się stapia z moją cerą.
I rzeczywiście to uczucie takiego nawilżenia też jest odczuwalne, bo nie mam wrażenia, że moja skóra zaraz będzie taka, wiecie, ściągnięta i że to uczucie będzie takie bardzo, bardzo nieprzyjemne i komfort noszenia w ogóle będzie zerowy. A tutaj jest naprawdę, naprawdę fajnie. On jeszcze zastyga tutaj na mojej buzi, więc jeszcze trzeba mu dać na pewno ten czas na zastygnięcie. Myślę, że całkiem fajnie poradził sobie z jakimiś przebarwieniami i tutaj z zakryciem tych niedoskonałości. Oczywiście tam, gdzie ja uważam, że jeszcze powinno to krycie być lepsze, na pewno jeszcze tutaj dołożę tego korektora. Także lecimy z resztą twarzy. Ok, i tak wygląda całkiem już nałożony podkład. Myślę, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ta skóra nie jest zmatowiona, tak wiecie, bardzo mocno zmatowiona, to nie jest taki efekt, ale jest taka przyjemna i taka naprawdę bardzo przyjemnie w ogóle się go aplikuje i jest bardzo miłe uczucie na twarzy. Takie jakbyśmy nałożyły fajny, taki odżywiający wręcz i nawilżający krem. Także myślę, że sprawdza się bardzo fajnie. Podoba mi się to wykończenie, które jest takie świeże, dosyć naturalne, nie jest takie jakbyśmy miały, wiecie, nałożony całkiem już tak mocno matujący puder. No i teraz, tak jak mówiłam, tam gdzie jeszcze uważam, że mi tego potrzeba, dołożę sobie korektora, również nakładam go pędzelkiem. I tutaj jeszcze na te przebarwienia, które mam, to już nie będzie jakaś tam wielka ilość i zaraz po prostu to poprawię pędzlem do podkładu. Myślę, że bardzo fajnie radzi sobie z zakrywaniem jakichś niedoskonałości. Co prawda wiadomo, wszystkiego to nie jest podkład, który ma takie maksymalne krycie, że rzeczywiście nie będzie nam nic prześwitywało, ale jako podkład na co dzień naprawdę sprawdzał się do tej pory rewelacyjnie. Zresztą mam nadzieję, że dzisiaj to zobaczycie, jak on fajnie wytrzymuje na mojej twarzy. Ja mam cerę, tak jak już Wam mówiłam niejednokrotnie, mieszaną z tendencją do świecenia się w strefie T, czyli czoło, nos i broda. I właśnie w tych miejscach zawsze skupiam się, kiedy nakładam puder. Tutaj nakładam na sucho pędzlem, czyli standard.
I jak już widzicie, strefa, w której nałożyłam podkład, jest zmatowiona. Ten mat jest widoczny, ale jeżeli chodzi o to, czy puder jest widoczny na twarzy, no to niestety, tak jak każdy produkt, to co nakładamy jest widoczne. Rzadko zdarza się tak, że nasza cera będzie wyglądać tak jak normalnie, bez nakładania żadnych kosmetyków, ale jest to na pewno produkt, który bardzo fajnie utrwala cały makijaż i pozwala tak jakby długo cieszyć się tą zmatowioną cerą. Przynajmniej w moim przypadku to się sprawdzało do tej pory. Jak widzicie, cera jest już całkiem zmatowiona i pomimo tego, że mam i światło dzienne, i tutaj sztuczne światło od lamp, to naprawdę efekt jest bardzo fajny i mam nadzieję, że Wy również to zobaczycie, że po prostu z każdej strony wygląda to fajnie. Teraz tylko wykończę makijaż i nagramy zaraz zakończenie i spotkamy się ponownie wieczorem. Makijaż jest już zakończony, także będziemy sprawdzać, jak sprawują się te trzy produkty z Rimmela. Mam nadzieję, że całość będzie satysfakcjonująca i że przyda Wam się taki test. Jest teraz godzina 14, widzimy się wieczorem i nagramy całość makijażu, tyle że po kilku godzinach. Do zobaczenia! Hej, witajcie ponownie. Widzimy się po 9 godzinach, ponieważ jest już 23. I chciałabym Wam pokazać się, jak podkład, puder oraz korektor utrzymały się na mojej twarzy. Na pewno pierwszą rzeczą, którą zauważacie, ale to jest zawsze przy testach u mnie, moja cera się świeci, to jest normalne, ale od razu też druga rzecz, którą widzicie, to na pewno jest to, że róż i konturowanie dalej są zachowane, więc bardzo ładnie to się trzymało. Kolejna rzecz, którą muszę Wam powiedzieć, a której tutaj nie widzicie, albo trochę widzicie, pośrednio jakoś, ten podkład i całość tych kosmetyków, one pod wpływem Potu, deszczu, wilgoci czy otarć nawet takich delikatniejszych o odzież. One się po prostu nie ścierają, te produkty zachowują się całkiem na naszej twarzy, tak jak były przy pierwszym nałożeniu. To, co muszę powiedzieć, to na pewno to, że dla mnie ten korektor nie nadaje się pod oczy, ponieważ jest zbyt ciężki, jest kremowy, jest taki mocny, kamuflujący, ponieważ wchodzi tutaj we wszelkie załamania i kiedy się uśmiechamy, to po prostu tutaj tworzą się, wiecie, takie jakby zmarszczki i on po prostu tam rewelacyjnie się umieszcza i już tam zostaje. Druga rzecz, którą muszę powiedzieć, to też, że korektor bardzo fajnie utrzymuje się na wszelkich niedoskonałościach, na jakichś przebarwieniach. Z tego też jestem zadowolona. Natomiast podkład i puder po nałożeniu zbiera się również w tych takich zmarszczkach mimicznych tutaj w tych miejscach. To można, wiecie, delikatnie rozetrzeć i on się tak jakby na nowo ułoży. Ale jeżeli chodzi o taką ocenę całościową, to jak najbardziej jestem z tego zestawu bardzo zadowolona. Bardzo fajnie mi się tych kosmetyków używa. Używam ich już od podkładu dłużej, co prawda, korektora i pudru od poprzedniego tygodnia lub już 2 tygodni, więc jestem naprawdę z nich zadowolona i używam ich w ciągu praktycznie dzień w dzień, na przemian z tą serią z Bourjois Healthy Mix. I jestem naprawdę bardzo zadowolona, ponieważ fajnie utrzymuje konturowanie i modelowanie twarzy, bardzo ładnie utrzymuje się przez co najmniej 4 do 5 godzin bez żadnych poprawek. W ciągu dnia po prostu tak skóra się nie świeci. Więc naprawdę bardzo fajne produkty i myślę, że z tą bazą, która jeszcze bardziej, tak jak to bazy mają do siebie, przedłuża trwałość, myślę, że jest to doskonałe rozwiązanie dla osób, które szukają utrwalenia, ale też takiego naturalnego i świeżego, fajnego wyglądu. Także to na tyle. Dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że test Wam się przydał. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też o innych moich kanałach, takich jak Instagram, Facebook czy Google+ i Twitter. Także do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!